Art and Glass, czyli polsko-czeski jarmark sztuki i szkła, sprawił, że tegoroczny wrzesień jeleniogórski rozpoczął się z przysłowiowym przytupem. Za jego sprawą Jeleniogórskie Centrum Kultury chciało zaprezentować jak najwięcej rzemiosł związanych z ogniem.
Odlewnictwo, szklarstwo, wytopy z brązu, wytopy z aluminium, prezentujemy, prezentujemy ceramikę, wypalamy porcelanę, kamionkę. Mamy maszyny opalane ropą do produkcji korali szklanych. Te wszystkie procesy będzie można przeżyć osobiście, ponieważ w większości z nich są, one są połączone z warsztatami.
Formuła Art and Glass zawsze się sprawdza, stąd tyle pozytywnych opinii.
Fajne jest tutaj obok zaraz, jak są wytapiane rzeczy, bardzo fajne, no bo to na co dzień tego zobaczyć człowiek nie zobaczy, prawda?
Dopiero zaczynamy. Oglądaliśmy na razie ogień, bo dziecko zafascynowane piecami, także na razie zaczynamy.
Co jeszcze pani widziała tutaj na stoiskach?
A dużo rzeczy ciekawych i koralików i, i bardzo dużo różnych rzeczy, no wszystko bardzo ciekawe.
Głównie patrzyliśmy na wyroby ze szkła. Szczególnie takie tutaj były piękne butelki szklane, które mogą służyć jako patery albo talerzyki, więc no, tego typu rzeczy głównie.
Co pan myśli na, tego, na temat tego typu wydarzeń? Są potrzebne?
Wie pan, no fajnie, bo to naprawdę pokazuje, że w Jeleniej Górze coś się dzieje, tak? Jak najbardziej potrzebne uważam.
Wieczorem na wszystkich czekały muzyczne niespodzianki.
Oto nasze sny płyną w tajemnicy.
Nowością tegorocznej edycji jest fakt, że Art and Glass Festival odbywa się razem z inauguracją września, z koncertem inaugurującym coroczne Święto Miasta i w tym roku mamy właściwie dwa koncerty. Na tym jednym koncercie rozpoczyna o godzinie osiemnastej zespół Raz, dwa, trzy, a o godzinie dwudziestej zobaczymy Marzenę Ugorną z Filharmonią Jeleniogórską w programie Blues Symfonicznie. Liczymy, że będzie to niezapomniana uczta artystyczna dla wszystkich, którzy tego dnia zechcieli być razem z nami.
Tuż przed koncertem oficjalnie pięćdziesiątą ósmą edycję Września Jeleniogórskiego zainaugurował prezydent Jeleniej Góry Marcin Zawiła.
Naprawdę będzie mnóstwo fajnych wydarzeń, w których należy wziąć udział. Bawcie się, zima mówią, że będzie ostra. Jeżeli się wyszalejecie we wrześniu, to myślę, że łatwiej będzie nam okres zimowy przetrwać.
Od teraz warto uważnie śledzić terminarz Września Jeleniogórskiego. Każdego dnia na terenie całego miasta odbywać się będzie wiele ciekawych wydarzeń nie tylko kulturalnych, ale i sportowych.